Hejka. To ty byłaś zapisana tutaj u mnie na terapię. Tak, dobrze pamiętam. Okej. Wchodź, siadaj sobie tutaj wygodnie. Ja jestem doktor Filipo i mam bardzo ciekawą metodę na usunięcie wszystkich, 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 wszystkich twoich problemów. Takich, że nawet jak nie będzie ci komfortowo mówić, to ja i takie znajdę i usunę. Albowiem mam przy sobie o takie różne pędzelki i są różne pędzelki na różne problemy, tak? I ja zawsze wiem, którego dobrze użyć i one jakby zbierają i usuwają te problemy. A jak nie będziesz chciała mi niczego powiedzieć albo będziesz się wstydziła, to ja użyję tak zwanej mózgoprześwietlaczki. I mózgoprześwietlaczka znajdzie to, czego szukam i obiecuję ci, że po tej wizycie tutaj ze mną w gabinecie wyjdziesz jako nowa, szczęśliwsza osoba. Dobrze, a więc mów po kolei, co ci tam leży na duszy. A ja już wezmę się do roboty tak naprawdę, tak. Okej. Okej, zacznij mówić coś związanego ze szkołą. Jakiś stres związany z zakończeniem, jakieś oceny i takiego typu, taki niepotrzebny stres, bo już się nic nie da zmienić, jakby jest po wystawieniu ocen, tak? Coś w ten deseń, okej. To jest taki bardziej stres. Ja to mogę usunąć takim pędzelkiem. A więc ja to już sobie tutaj usunę. Tak, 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 wszystko usuwam już, wszystko, wszystko, wszystko usuwam. Nie będzie tych myśli ze szkołą związanych. Już są wakacje, moja droga. Trzeba to wszystko brush off, strzepać z siebie te wszystkie złe myśli, tak. Już się tu nie ma tym co przejmować. Nie ma się tym co przejmować. Tak.
Okej. Od razu lepiej, co? Od razu lepiej. No i tak właśnie działa ta moja metoda. Tak. Czy coś jeszcze? Bardzo przepraszam. Coś jeszcze się stało. Coś z rodziną związane. Ja widzę, że ten stres ci towarzyszy. Ty teraz jesteś zestresowany strasznie jakoś. Że ten stres jest cały czas obecny w twoim życiu. Przed przyszłością. Boże, przed przyszłością. Z przeszłością związany. Z teraźniejszością. Ciągłe życie w stresie, tak. Usuniemy to. Usuniemy to. Nie martw się. Usuniemy to, usuniemy to, usuniemy to. Tylko opowiedz mi więcej, czy mam spróbować sam coś znaleźć. Okej, opowiadaj. Mm, Okej, rozumiem. Rozumiem, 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 rozumiem. Mów dalej. Tak, jakaś sytuacja tego typu. Okej. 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 Okej, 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 okej. Okej, wiesz co? Ja muszę sobie dojrzeć kilka szczegółów, bo to może być związane też z czymś innym, czy ja muszę jakieś korzenie tego usunąć. I ty możesz o tym nie wiedzieć, więc ja użyję teraz mojego tego urządzonka. Popatrz się tutaj w światełko, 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 w światełko. I teraz patrz się w światełko, patrz się w światełko, podążaj za światełkiem, to mi bardzo pomoże, podążaj. Podążaj za światełkiem, podążaj, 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 podążaj. Ja teraz zajrzę sobie tam od boczku i ocenimy, co tam się dzieje. Okej. I od drugiej strony ja sobie zajrzę, czy coś się dzieje. Okej. Dobra.
Ja już wszystko wiem. Ehm, to jest poważne całkiem. Weźmiemy duży pędzel. I już się zabieram za usuwanie twojego problemu, tak. Strzepujemy, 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 strzepujemy. Usuwamy, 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 usuwamy. Już wszystko zgarniam na te włoski tego pędzelka, tak, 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 tak. Okej, dobra. Mam to. Mam to. Udało mi się to usunąć, nie było to, nie było to proste. Ale udało mi się to zrobić. Dobrze. I teraz tak. Bardzo przepraszam cię, na taką późną godzinę się zawsze umawiam z klientami, dlatego się wam, bo jak jest tak ciemno, to jest taki inny klimat, jest tak spokojniej. Człowiek nie czuje tej takiej presji. Mam wrażenie. Tutaj ten projektor, tutaj ten taki wodno-morski, akurat taki kolor dziś wybrałem tutaj.
I wydaje mi się, że on jest właśnie bardzo przyjemny. Bo zielony kolor jest ogólnie przyjemny dla oczu i myślę, że w połączeniu z niebieskim to ogólnie jest fajne. Przyjemne połączenie, przyjemne połączenie. Dobra. Czy, czy, czy coś jeszcze się stało, moja droga, moja droga? Jakieś kompleksy? Okej, wstydzisz się mówić. Wstydzisz się mówić, okej. Ja wszystko znajdę, ja wszystko znajdę. Nie martw się. Wszystko znajdę i usunę. Okej. Na początku podążaj za światełkiem. Tak. Działa zawsze tak samo. Podążaj, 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 podążaj za światełkiem. Ja muszę zobaczyć, jak to wszystko reaguje tutaj. Tak, jestem doktorem jednak. I wtedy mogę zajrzeć z boku do podświadomości. Prześwietlić cię tutaj, tak. I teraz ja sobie zajrzę o tam, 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 tam. I od boczku, takiego ostatnio, od boczku, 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 od boczku. I od drugiego boczku, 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 boczku. Teraz zamknij oczka, zamknij, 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 zamknij oczka. A ja tutaj tak popatrzę sobie z przodu. Okej, już dużo widzę. Zamykaj, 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 zamykaj. O, tak, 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 tak. Ja już tutaj wszystko prawie widzę, tylko jeszcze jedna rzecz, tam od tyłu sobie spojrzę. Słuchaj, okej, dobra, wiesz co, tam muszę sobie zajrzeć, zajrzeć, zajrzeć. Okej, okej, dobra. Ja już wszystko mam, wszystko rozumiem. I będziemy usuwać wszystko po kolei. Ja, broń Boże, nie biorę małych tych szczoteczek, pędzelków, bo to są małe problemy, tylko trzeba tak usuwać tak szybko i nagle, okej? Lecimy, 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 lecimy.
Okej. Tutaj jedno. Tutaj drugie było. Tutaj było jakieś kolejne. O, tutaj jeszcze jedno. Gdzie ja tam mówiłem, że było tutaj, tutaj jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte. I tak samo jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwanaste, trzynaste, piętnaste, szesnaste, siedemnaste, osiemnaste, dziewiętnaste, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. I tam z tyłu coś tam się działo, tak. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. O, tutaj taki większy się znalazł. O, jak trudno go zdjąć. O Jezu. O, jak trudno jest go zdjąć, słuchaj. O, jak trudno. Mam to, dobra. I teraz do tych poprzednich. Oj, przepraszam cię bardzo. To jednak jest duża precyzja wymagana, a ja tutaj czasem jeszcze ślepy. W nocy nie widzę. Zobacz, jakie to jest małe, tak? Bo to jest takie precyzyjne narzędzie, słuchaj, tak? Ja przypadkiem nie trafię, przypadkiem nie trafię, przypadkiem nie trafię, przypadkiem nie trafię. Tak. No ale to taki pojedynczy błąd. Na szczęście niegroźny w skutkach, bo te pędzelki doczepiają się tylko tego, co niefajne, tego, co jest niefajnego w twoim umyśle. A to, co pozytywne, to umacniają nawet i my się zajmiemy tym umacnianiem za chwilę też tak naprawdę, ale to zaraz zobaczysz. To nie będę spoilerować, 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 spoilerować. O Jezus, przepraszam cię. Dobra, ja już tutaj wszystko praktycznie usunąłem. Jeszcze, a jeszcze to bardzo dobrze, że mi mówisz, dziękuję ci. I gdzie to będzie, gdzie to będzie tutaj? Okej, bardzo dobrze, że mi mówisz takie rzeczy, bardzo ci za to dziękuję. Okej, bardzo pomagasz. Dobra. Czy coś jeszcze? Czy ja mam zajrzeć, poszukać czegoś? Czy to wszystko? Czy chcesz coś powiedzieć jeszcze? Coś... Moja droga, czy coś się stało Jeszcze cokolwiek, o czym chcesz mi powiedzieć, bo ja jestem tutaj po to, aby ci pomóc, aby usunąć to wszystko. Co mam? Jak mogę ci pomóc, proszę? Co jeszcze mogę zrobić? To czysta przyjemność. Dobrze, że mówisz, usuwam już to. Usuwam, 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 usuwam i usunięte. Okej. Teraz zrobię takie kontrolne badanie i sprawdzę, co tam jeszcze, czy coś tam złego zostało i czy coś tam fajnego jest. Dobra, okej. Okej, okej, super. O, tutaj widzę jakieś pasje, miłe wspomnienia się schowały, słuchaj. To trzeba dopiększyć, takie rzeczy trzeba dopiększyć. Ja to dopiększam w tej chwili tutaj. Dobra. No i padło urządzenie, no słuchaj, no to jest taka wadliwa technologia w tych czasach, że po prostu nas nie stać. Mnie nie stać, bo nikt nie chce do mnie przychodzić, bo nie ufają mi. Ludzie wysyłają do szpitala psychiatrycznego, kamienicę obok i po co, po co? Po co zamykać w kaftanie bezpieczeństwa, skoro można przyjść do mnie i rozprawić się z problemami w taki prosty i przyjemny i relaksujący sposób, używając techniki A S M R, na przykład między innymi. My mamy, o Jezus, przepraszam, my mamy także tutaj jakąś klinikę A S M R gdzieś niedaleko, czy coś takiego, i my właśnie od niej wypożyczamy trochę ekwipunku po to, aby widz mógł się zrelaksować. Boże, jak się to nazywa? Mózgo prześwietlaczka. Ja to się chyba już naładowało, bo to jest takie wadliwe urządzenie. Od trzech lat to mam. Dobra. Dobra. Upiększamy, upiększamy to. O, to jest wspaniałe. Upiększamy, upiększamy. O, upiększam, upiększam. Upię... Nie, coś mnie trafi. Dobra. Upiększam, upiększam. I do tych najgłębszych wspomnień pozytywnych się już dostałem. Teraz to już bez prześwietlarki. Zobaczę. Upiększam, upiększam. O, To jest wspaniałe. Ej, to mi się podoba. Upiększam, upiększam. Upiększam, upiększam. Upiększam, upiększam. Upiększam, upiększam, upiększam. Wszystko to jest wspaniałe, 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 wspaniałe. Wspaniałe, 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 wspaniałe. O, tutaj coś niefajnego się zakradło. Dobra. I usunięte, usunięte, usunięte. I teraz będziemy upiększać dalej. Upiększamy, upiększamy, upiększamy. Upiększam, upiększam, upiększam. Upiększam, upiększam, upiększam. Upiększam, upiększam, upiększam. Wszystko to jest upiększone, tak. Wszystkie pozytywne aspekty twojego życia zostały upiększone, upiększone, upiększone. Upiększone, upiększone, upiększone. Dobrze. Jak? Lepiej. Tak, bo to było na tyle już. Ja sobie spiszę tylko to, co mówisz. Okej, dziękuję ci bardzo za twoją opinię. Mam nadzieję, że ci się podobało i że bardzo ci to pomogło, bo wydaje mi się, że naprawdę to jest dobra technika, co? Tak po polsku brzmi głupio, ale po angielsku to byłoby takie brushing off everything. Brushing off your problems. No i oczywiście upiększanie tych wszystkich pozytywnych, fajnych cech, które mi się w tobie podobają i które każdy powinien docenić. No a teraz już się nie przejmuj, bo wszystko jest dobrze i leć spać, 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 leć spać.